Karma wraca. Karma wraca, brat, zawsze liczy czas. Nie pytaj dlaczego, gdy uderzy w twarz. Co posiejesz dziś, jutro zbierzesz sam. Nie ma darmowych snów, karma wraca tam. Karma wraca, je, krąg się nigdy nie rwie. Fałsz i zdrada toną szybciej niż dźwięk. Patrzę w lustro, wiem, kim jestem sam. Czyste ręce, czysty ruch, karma wraca tam. A, widziałem wilki w owczej skórze, gra pozorów. Każdy tu jest święty, póki nie czuje oporu. Uśmiechy na twarzach, za plecami jad. Liczą moje błędy, a ja liczę każdy takt. Miasto nie zapomina, tu echo ma głos. Każde słowo wraca, jakby miało G P S. Nie szukam zemsty, nie mój styl, nie mój plan. Los sam wyrównuje rachunki, karma ma plan. Zna na szczyt, nie na skróty, nie cud. Każdy krok waży więcej niż złoto i lód. Jak mnie pchali w dół, dziś widzą mój stan i pytają jak. Odpowiadam, karma zna balans. Karma wraca, brat, zawsze liczy czas. Nie pytaj dlaczego, gdy uderzy w twarz. Co posiejesz dziś, jutro zbierzesz sam. Nie ma darmowych snów, karma wraca tam. Karma wraca, je, krąg się nigdy nie rwie. Fałsz i zdrada toną szybciej niż śnieg. Patrzę w lustro, wiem, kim jestem sam. Czyste ręce, czysty ruch, karma wraca tam. Nie ufam słowom, ufam czynom i drodze. Ci, co krzyczeli najgłośniej, dziś znikli po wodzie. Nie noszę masek, nie gram cudzych ról. Jak rzucasz cień, wróci do ciebie jak bumerang ból. Trap bije w głośnik, noc zjada stres, myśli ciężkie jak beton. Ale trzymam kurs, nie modlę się o cud. Pracuję na znak, bo wiem, że karma zapisuje każdy ślad. Miałem puste kieszenie, pełną wiarę w ruch. Dziś mam spokój w sercu, to największy luksus. Nie muszę się mścić, nie muszę grać gier. Czas jest sędzią, a karma werdykt. Nie uciekaj przed sobą, bo i tak cię zna. Każdy fałszywy ruch zostawia tam ślad. Gdy przyjdzie moment, nie pytaj dlaczego. To tylko życie przypomina regułę. Karma wraca, brat, krąg się zamyka. Prawda ciężka, ale zawsze dotyka. Co wysyłasz w świat, wróci jak znak. Dziś mówię głośno, karma wraca tam. Żywy producent. Karma wraca, brat.